Cześć! Dzisiaj pokażę Wam kuchnię zaprojektowaną i wykonaną przez studio Bossi z Nowego Targu, należące do sieci Max Kuchnie. Zwróćcie uwagę na samo pomieszczenie. Nietypowe okna narożne, wąska ściana oddzielająca je od wyjścia na taras i sam fakt otwarcia kuchni na salon. W takim miejscu mogło wejść wyłącznie w grę zaprojektowanie kuchni na wymiar. Dzięki indywidualnemu projektowi kuchnia ta jest niezwykle ergonomiczna i świetnie rozplanowana. W każdej kuchni niesamowicie ważną rolę pełnią blaty robocze. Dzięki zaprojektowanemu półwyspowi, który pełni równocześnie funkcję barku, jest ich tu naprawdę sporo. Sam blat wykonany został z czarnego laminatu o grubości 38 mm, a ozdobny barek pokryto fornirem lakierowanym w macie. Strefa mokra znajduje się w miejscu, w którym z pewnością każdy z Was z przyjemnością zmywałby naczynia. Chodzi oczywiście o piękny widok za oknem. Pamiętajcie, że jeśli macie w swojej kuchni możliwość ulokowania zlewu przy oknie, zróbcie to. Mycie naczyń stanie się o wiele ciekawsze. Fronty meblowe wykonano z białej płyty MDF lakierowanej na wysoki połysk. Uchwyty są frezowane, dzięki czemu nie ma tu klamek, a we wszystkich szafkach zamontowano cichy domek. Mamy tutaj dwa piekarniki marki Siemens, tradycyjny i kompaktowy z funkcją mikrofali. Obok znajduje się wygodne i pojemne cargo. A teraz niespodzianka dla tych, którzy potrzebują naprawdę dużej lodówki. Zaprojektowano tutaj zamiast typowej lodówki side by side dwie zupełnie oddzielne chłodziarko-zamrażarki. Zobaczcie, ile tu jest miejsca. W blacie zamontowano płytę indukcyjną marki Siemens. Obok wbudowano wygodne gniazdka, a nad głową umieszczono główną ozdobę kuchni – okap marki Welge, który pięknie współgra z nowoczesnym wnętrzem. I co? Spodobała się Wam ta kuchnia? Jeśli tak, to koniecznie skontaktujcie się ze studiem Bossi z Nowego Targu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Kuchennych Historii.